Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Trener Janusz Niedźwiedź, niebiescy przegrywają dzisiaj na Suzuki Arenie w Kielcach z Koroną jeden do czterech. Jak można podsumować ten mecz kontrolny?
No, ten mecz miał kilka takich e, momentów, szczególnie e, w pierwszej połowie, gdzie e, mogło się to potoczyć w dwie strony i Korona miała swoje przynajmniej dwie dobre sytuacje i mogło się zakończyć bramkami i my mieliśmy swoje dwie sytuacje i mogło pójść to w drugą stronę. E, na pewno początek spotkania e, myślę, że za bardzo bojaźliwie i potrzebowaliśmy czasu, żeby w końcu wejść na swój e, rytm. Znowu druga połowa, lepsze wejście, a z upływem czasu już wyglądało to coraz gorzej. Efektem też i bramki Korony, oczywiście też jeden strzał życia i, i ta bramka, która też rzadko się zdarza, natomiast no już rzeczywiście później ta gra nam się nie kleiła, nie. Pokazała też, też obraz, w jakim momencie jesteśmy, czyli ile jeszcze pracy przed nami i na pewno trzeba ten czas do ligi wykorzystać maksymalnie.
No te fragmenty końcówki meczu i z Puszczą, i, i z Koroną pokazywały, na jak głębokiej wodzie jest nasza młodzież.
No wiadomo, no też dzisiaj nie mamy w stosunku do naszej młodzieży takich wymagań, żeby oni od razu wskoczyli kilka lig wyżej i, i, i prowadzili tutaj grę. Natomiast no, to jest też taki moment, w którym mają szansę i możliwość pokazania się i być może taki trudniejszy czas, gdzie ta kadra jest rzeczywiście węższa, będzie też takim momentem, w którym być może jeden z zawodników czy dwóch dzięki temu, że, że ta kadra jest węższa, będzie miało szansę być może zaistnieć i, i być włączonym do kadry pierwszego zespołu.
Tę rywalizację wśród młodzieżowców wzmocnił Mateusz Chmarek, zakontraktowany wczoraj, który dojechał do nas do Buska. Dzisiaj jeszcze bez występu. No, czego, co pan sobie obiecuje po tym, po tym zawodniku?
No, po każdym zawodniku, który do nas dołącza, tak samo ci, którzy są w kadrze, obiecuję sobie dużo, po prostu dobrej pracy. E, podoba mi się jego taki charakter, podoba mi się jego nastawienie, chciał do nas trafić, e, więc tutaj jesteśmy bardzo zadowoleni, że, że do nas dołączył. Dzisiaj nie było możliwości, żeby grać, było zbyt duże ryzyko, gdy on e, ostatnie dni spędził na bieganiu czy na pracy na siłowni, natomiast jego kontakt z piłką był praktycznie zerowy i musimy go spokojnie wprowadzać, żeby przynajmniej e, do środy zdążyć być może na jakieś czterdzieści pięć minut, żeby też nie zaryzykować jakiegoś urazu.
Kibice dopytywali, co z Danielem Szczepanem. Dzisiaj Przemysław Szur przed końcem pierwszej połowy zszedł z boiska. No, mamy nadzieję, że tu nie mamy się jakoś bardzo czym martwić.
No jeśli chodzi o Szurka, myślę, że tutaj nie będzie to groźne, przynajmniej tak pierwsze diagnozy, podkręcił staw skokowy i myślę, że tutaj będzie potrzebował chwili oddechu. Mam nadzieję, że tak się skończy. Natomiast jeśli chodzi o Szczepana, Daniel wczoraj poczuł ból w mięśniu i też nie chcieliśmy dzisiaj ryzykować i nie chcieliśmy w, na tym momencie, w tym momencie, w którym jesteśmy, nie chcieliśmy podejmować dodatkowego ryzyka i puszczać go na boisko. Mamy przed sobą jeszcze trochę do tego pierwszego meczu i chcemy, żeby do tego pierwszego meczu wszyscy byli też zdrowi. Oprócz tego, żeby być dobrze przygotowanym, to żeby każdy był w pełni zdrowia i mógł rywalizować. Tym bardziej, że mamy jeszcze pięć dni obozu, więc tym bardziej chcemy, żeby mógł ją, tą pracę kontynuować od na przykład poniedziałku.
No właśnie, jesteśmy mniej więcej na półmetku zgrupowania w Busku, w hotelu Bristol. Jak ten czas można dotychczasowy podsumować? Czy wszystko przebiega zgodnie z planem?
No, czas bardzo ciężkiej, wytężonej pracy, nie tylko fizycznej, ale również yy, takiej taktycznej, merytorycznej. E, też wdrażamy nowych zawodników również w ten proces, który występował e, zimą. Na to potrzeba też czasu. To nie jest tak, że ktoś wejdzie w nasze mechanizmy i od razu będzie wiedział, jak funkcjonujemy w każdym detalu, a tych detali jest bardzo dużo, więc to jest też czas, żeby zawodników, powiedzmy, naładować wiedzą, żeby zobaczyli, jak to wygląda, jak, jak mamy się poruszać, jak mamy zajmować pozycję na boisku. Dzisiaj też kilka takich naprawdę dobrych akcji i, i przyjemnie było na niektóre sytuacje popatrzeć, jak wychodziliśmy spod pressingu, jak budowaliśmy grę, ale też, też wiele akcji, których no niestety przegapialiśmy momenty albo źle się ustawiano, ustawialiśmy czy pozycjonowaliśmy na boisku, więc to jest jeszcze ten czas, gdzie będziemy mocno nad tym pracować, po to, żeby oczywiście najbardziej liczy się pierwszy mecz ligowy i tu chcemy być optymalnie przygotowani do tego pierwszego meczu.
Ten pierwszy mecz ligowy już za dwadzieścia dni w Opolu z Odrą. Do czwartku, do czwartego lipca jesteśmy w Busku. Dzień wcześniej gramy na miejscu z Maccabi Tel Awiw. Ten mecz w Ruch T V. Dziękujemy trenerze i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences, get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same. No forecast, Eli, baby. Time out, right out, you can let them hate me. Get that love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.